Czy są regiony trudniejsze i łatwiejsze? Oczywiście, że są takie regiony. To też zależy tak naprawdę od produktów, bo czasami jeden teren drugiemu terenowi nie jest równy, ponieważ dane produkty się sprzedają gorzej lub lepiej, ponieważ na przykład ich jakość, cena jest wyższa niż pozostałych produktów. Więc pamiętajcie o tym, że oczywiście w dużych aglomeracjach mogą marki premium się lepiej sprzedawać, a w małych miejscowościach i na terenach bardziej wiejskich to będzie utrudnione. Pamiętajcie o tym, że również macie okresy sezonowe, bo przecież możecie jechać na wakacje nad morze latem i tamte apteki małe w pasie nadmorskim mają żniwa i robią największe obroty, a zimą one są często nawet pozamykane. Ale też się nie musicie martwić, plany najczęściej, przynajmniej w dobrych firmach, są ułożone pod tego typu problemy, więc kompletnie nie zwracajcie na to uwagi, nie musicie się obawiać. Firma musi po prostu na tyle się znać, żeby ten plan ułożyć pod dany potencjał danego, danego terenu.